Jeszcze przed wejściem do sali kinowej, w której odbyć miała się lekcja historii połączona z seansem filmowym, można było poczuć atmosferę powstania. Młodzież licealna ubrana w stroje z tamtych czasów w holu kina czytała wspomnienia powstańców.
A cienie powalonych kamienic wydłużają się między naszymi ciałami. Wierzymy w
Inny posłany przeze mnie moment po przejściu do Śródmieścia.
Gościem specjalnym był Bogdan Zdrojewski, który jako dwunastolatek przeżył powstanie w stolicy. Przed projekcją filmu podzielił się swoimi wspomnieniami z tamtych czasów z młodzieżą.
Powstańcy heroicznie walczyli. Uzbrojenie armii, takiej armii z prawdziwego zdarzenia, jaką była dziewiąta Armia Niemiecka, która posiadała sprzęt ciężki, to znaczy czołgi, armaty, i w ogóle wojsko wyszkolone dobrze, no i armia, która liczyła kilkanaście dywizji. Natomiast jeżeli chodzi o powstańców, to była grupka ludzi, która w polu walki takiej bezpośredniej to nie miałaby żadnych szans powodzenia, jeżeli chodzi o armię niemiecką. Natomiast w mieście oczywiście tak, zresztą dysponowali zaledwie bronią karabinów maszynowych, najcięższą. O czołgach, o tam armatach nie było nawet mowy. Granaty swojej roboty, zresztą i broń swojej roboty początkowo mieli.
Natomiast swoimi wrażeniami z planu filmu podzielił się fotoreporter Tomasz Pietrzyk. Wystawę jego zdjęć można oglądać w holu kina.
Zdjęcia wykonywałem w Walimiu do Czasu Honoru. I tam była scena, gdzie podpalano powstańca i, i, i ta scena była najważniejsza. To zdjęcie wisi na wystawie i to zdjęcie jest jednym z ważniejszych zdjęć dla mnie jako osoby fotografującej. Ono przedstawia tak naprawdę tragizm tamtych czasów. Tam mamy wszystko. Na tym zdjęciu jest ogień, który był wszechobecny, jest ból, który był wszechobecny, jest opaska biało-czerwona, opaska powstańca na prawej ręce.
Czwarte Liceum Ogólnokształcące do udziału w żywej lekcji historii zaprosiło także przedstawicieli licznych związków kombatanckich i samorządowców.
Dziękuję bardzo organizatorom kolejnej lekcji historycznej za zgromadzenie przede wszystkim młodzieży. Dziękuję wszystkim kombatantom, którzy na co dzień z nami współpracują, kultywują wszystkie i tradycje historyczne, ale też pamięć o tym, co wydarzało się i w czasie wojny, i po wojnie. Życzę wszystkim Państwu przyjemnego oglądania filmu, a po filmie niekończącej się dyskusji o tym, jak chwila może zmieniać życie człowieka i niekończącej się dyskusji o uczuciach miłości. Dziękuję bardzo.